Hello, witam Was w kolejnym vlogmasie na tym kanale. Jest dwudziestego grudnia, godzina jakaś jedenasta, ja właśnie sobie przed chwilą zjadłam śniadanko. I co? Plan na dzisiejszy vlogmas jest taki, że będziemy ubierać choinkę rodzinnie w końcu. Dodatkowo potem będziemy robić pierogi, bo musimy spróbować przed Wigilią zrobić pierogi bezglutenowe, zobaczyć, czy one w ogóle wyjdą, bo nigdy w naszej rodzinie nie było w ogóle nikogo, kto nie może jeść glutenu, więc ja jestem tą pierwszą osobą i trzeba zrobić właśnie pierogi bezglutenowe, sprawdzić, czy one w ogóle wyjdą. I dodatkowo jedziemy z siostrą jeszcze na takie wigilijne, świąteczne zakupy, bo musimy dokupić prezenty na święta. Za momencik otworzymy sobie kalendarze adwentowe, ale powiem Wam, że mam w ogóle dzisiaj taki dobry nastrój. Chyba to słońce tak na mnie działa, chociaż mógłby być jeszcze śnieg, ale go nie ma oczywiście. Jest na plusie temperatura, dzisiaj chyba z sześć stopni. Wczoraj powiem Wam, że było w ogóle dwanaście stopni. Ja ubrałam się tak, jakby było minus dwanaście, bo miałam kurtkę zimową, miałam czapkę, długie spodnie, pod spodem jeszcze skarpetki miałam takie długie i ubrałam się tak, jakby było jakoś minus dwanaście albo dwanaście stopni i było mi naprawdę gorąco. Przez chwilę miałam wrażenie, że jestem w kwietniu, a nie w grudniu. Standardowo zaczniemy od kalendarza z Lego. Ja mam tutaj w ogóle jeszcze dwa okienka, których nie złożyłam. Tu mam chyba prezenty, a tu stół z indykiem, więc muszę to koniecznie dzisiaj sobie złożyć. Ale dobra, dzisiaj mamy dwudzieste okienko. Nie wierzę, że już dwudzieste, oh my god. Tutaj mam na samym dole, więc trzeba się jakoś przecisnąć. Muszę przesunąć sobie tutaj. I nie wiem w sumie, co to może być, jakaś figurka. I mamy... Co? Co to jest? Co? To jest jakiś stół z mlekiem? Ej, dziwne. Mamy coś takiego, tutaj jest mleko, ciastka, jakieś zwierzątko, więc chyba taki stolik po prostu. Świeczuchy. Dzisiaj obstawiam, że może być świeczka w słoiku, byłoby mega fajnie. dwadzieścia. Ale nie, już widzę, że to będzie chyba jednak tea light, bo jest zbyt okienko dobrze zamknięte. No nie mogę tego otworzyć. Tea light, no nie. Dobra. Yy, zrób dobry, dobry uczynek. Kurczę, no znowu tea light. Byłam pewna, że będzie świeczka w słoiku. Taki tea lightcik czerwony i on pachnie jakoś gorzko. Nie wiem, jaki to może być zapach, bo niestety nie piszę. Teraz kalendarz z Milki, mój ulubiony. I tu jest dwadzieścia. Obrazek jakiś z choineczką, więc pewnie też czekoladka będzie taka. No, <laughs> tak myślałam.
I tak jak z obrazka mamy choinkę. Herbatki. <laughs> To wygląda, jakby dosłownie jakiś Armagedon przeszedł, ale ta strona, nie wiem dlaczego, otwiera się dużo gorzej od tej strony lewej. Tu jeszcze jako tako to wygląda, ale tutaj masakra. E, dwadzieścia. Ej, serio nie otworzyłam, nie otworzyłam dziewiętnastki wczoraj? Ja byłam pewna, że ją otworzyłam. Dobra, to otwieramy obydwa. I kto by się spodziewał, mamy tutaj dobrze już mi znaną herbatę. Mięta pieprzowa, jedna z gorszych to jest, to była pierwsza herbata, jaką mieliśmy i ona już się powtarza trzeci raz i mega mocno średnia ta herbatka była. I dwudziestka. I tu mamy jakąś znowu miodową herbę. Ona też już była, niestety trzeci raz. Ostatni kalendarz, kalendarz z Kindera, dwadzieścia. <laughs> Tradycyjnie. Kinderek. Do Wigilii zostały już tylko cztery dni. Nie wiem, jakim cudem to zleciało. Niedawno w ogóle zaczynałam nagrywać wam pierwsze takie odcinki świąteczne, jak kupuję kalendarz adwentowy i to było jakoś w listopadzie na początku, a za cztery dni mamy już Wigilię. Więc jestem w szoku, jak to w ogóle szybko przeleciało. Niedawno zaczynałam też vlogmasy nagrywać, a tak naprawdę ten vlogmas, który nagrywam teraz, jest przedostatnim vlogmasem, bo jeszcze jeden vlogmas pojawi się najprawdopodobniej z Wigilii i to będzie ostatni vlogmas, który właśnie wtedy zakończy tą serię. I jestem mega zdziwiona, że to tak szybko przeleciało. Czas naprawdę przyspieszył, a ja, ja nie potrafię tak szybko biec. Więc co, święta za cztery dni, nie czuję tego szczerze, jak mam być z wami szczera, to średnio to czuję. Wewnętrznie w ogóle tego nie czuję. Ja cały czas mam wrażenie, że jest dopiero październik, a nie, że Wigilia za cztery dni. Powiem wam, że w sumie pierwszy raz mam tak w tym roku jakoś mam takie coś, że średnio czuję ten klimat świąteczny i to, że ta Wigilia jest za cztery dni. Kilka lat temu z rzędu czułam klimat świąteczny, to jest mój taki pierwszy rok. Pierwszy raz mam w ogóle taką sytuację, że naprawdę ja nie czuję klimatu świąt. I jest mi z tego powodu przykro, bo kocham święta, ale mimo to naprawdę się staram, żeby ten klimat świąteczny poczuć. Robię jakieś sobie pierniki, czy dekoruję właśnie pokój, oglądam filmy świąteczne, słucham piosenek świątecznych, więc to nie jest tak, że nic nie robię w tym kierunku, żeby te święta poczuć, tylko właśnie naprawdę się staram, żeby był ten klimat, żeby było go czuć, bo wewnętrznie ja go nie czuję, ale dzięki tym wszystkim rzeczom, jakie robię, gdzieś tam jednak mam w środku to, że to już jest grudzień i że święta są za te cztery dni.
Teraz w H and M można kupić sweterki podobno za trzynaście złotych, więc przyszłyśmy się tutaj i myślimy, że uda nam się znaleźć na prezent jakiś fajny. Prześliczne, świąteczne piżamki. Mi chyba najbardziej w oko wpadła ta różowa z Hello Kitty. Jest naprawdę mega urocza. Wróciłyśmy już do domu jakiś czas temu i teraz tak pokażę Wam mniej więcej, co tam kupiłyśmy. To jeszcze nie jest wszystko, bo jeszcze jedziemy na takie ogólne świąteczne zakupy jutro i tam dokupię jeszcze słodycze, bo niestety nie udało mi się <laughs> kupić, bo zapomniałyśmy w ogóle o tym. I też chcę jeszcze popatrzeć na jakąś, e, takie tasiemki do pakowania prezentów, żeby kokardki jakieś zawiązać, bo wszędzie były wyprzedane. Powiem Wam, że cud, że w ogóle nam się udało kupić papier jakiś świąteczny, bo też już takie resztki zostały tego papieru. Za późno wzięłam się za organizację tych prezentów i nie pomyślałam, że już pod koniec może nie być ani żadnych wstążek, ani papierów, ale papier na szczęście się udało kupić. Największy problem był ze wstążkami, bo tego mi się nie udało znaleźć, ale jeszcze jutro będę w takim jednym większym sklepie, więc tam może uda mi się znaleźć. Dwa takie udało nam się kupić i ten mi się chyba najbardziej podoba, taki w kratkę, one będą naprawdę ładnie wyglądać zapakowane. I drugi taki brązowy w takie choinki, też bardzo ładne i one są ogólnie z Pepco. Różnica była taka, że ten papier kosztował dwa pięćdziesiąt, a ten sześć złotych. Nie rozumiem, dlaczego jest taka różnica cenowa pomiędzy nimi, ale dobra, najważniejsze, że one są. Generalnie te prezenty są dla najróżniejszych osób, więc między innymi mamy taką bluzę zwykłą, fajną, beżową. Ona jest z New Yorkera, jakieś takie kosmetyki, pędzle do makijażu, y, maseczki. Powiem Wam, że to są w ogóle najlepsze maseczki, jakie kiedykolwiek miałam, więc jeżeli macie tak samo problem z cerą jak ja, to te maseczki są świetne na taką cerę, która jest właśnie ciągle sucha. Ja mam takie problemy właśnie. I te maseczki są naprawdę genialne, więc jeżeli nie używaliście, to koniecznie Wam polecam i one też właśnie pójdą na prezent. Dalej mamy taki ładny sweterek w takie cekinki, to jest jakaś świeczka malinowa, tu mam jeszcze jeden prezent, ale on jest jeszcze nie rozpakowany. Na tyle jeśli chodzi właśnie z tych rzeczy, jakie kupiłyśmy dzisiaj, resztę dokupię rzeczy jutro. Jestem naprawdę zadowolona z prezentów w tym roku, jakie właśnie robię dla swojej rodzinki. I się mega w sumie cieszę, że już Wigilia jest we wtorek, bo ten kocham ten klimat świąteczny i cieszę się bardzo, że mogę komuś sprawić właśnie jakąś przyjemność, kupując jakiś fajny prezent, zapakować go w papier. I co? Teraz Wam jeszcze wstawię urywki, jak ubieraliśmy choinkę.
Jingle bells ringing in my ear. Jingle bell, a sound that's oh so dear. Frosty the snowman is all around town. Watch out for reindeers are falling down. We stay up waiting for Santa tonight. He climbs down the chimney at the speed of light.
Przez tą choinkę załapałam już taki Christmas vibe, że nie mogę i przypomniało mi się o istnieniu filmu Ekspres Polarny. Przecież ja muszę to obejrzeć. Co roku to oglądam i kompletnie zapomniałam w ogóle o tym i nie dopisałam tego nawet do swojej listy filmów świątecznych. Nie wiem, jak to się stało, ale teraz na TikToku sobie przeglądałam i patrzę Ekspres Polarny. I że jakim cudem ja jeszcze tego nie obejrzałam, więc muszę to koniecznie dzisiaj nadrobić i obejrzeć sobie Ekspres Polarny. Więc tak oto kończymy przedostatniego vlogmasa na tym kanale. Bardzo dziękuję Wam za oglądanie. Mam nadzieję, że vlogmas Wam się spodobał. Zapraszam Was jeszcze na mojego Instagrama, jeżeli mnie tam nie obserwujecie. Linka znajdziecie w opisie tego filmu. Widzimy się w kolejnym vlogmasie i bye!